Wilno często nazywane jest miastem miłosierdzia, ponieważ właśnie tu od wieków czczona jest Matka Boska Miłosierdzia w Ostrej Bramie. Tu też zrodził się kult Bożego Miłosierdzia, dziś bardziej kojarzony z krakowskimi Lagiewnikami. A przecież właśnie w Wilnie siostra Faustyna doznała wielu objawień i poznała księdza Michała Sopoćkę. Tu powstała słynna koronka i pierwowzór obrazu Jezusa Miłosiernego, namalowany według wskazówek samej świętej Faustyny. Właśnie z myślą o nim przed kilku laty władze archidiecezji wileńskiej zamieniły mały kościółek Świętej Trójcy, zamknięty w czasach sowieckich, na Sanktuarium Miłosierdzia Bożego.
Tai aš jaučiau pareigą, ką nors padaryti Lietuvoje dėl to pamaldumo. Ir manau, kad taip ir viskas prasidėjo. Aš pats pamažu atradau Sopočko, nežinojau jo istorijos, atradau ten Rasų bažnyčią, Mykolo bažnyčią, ir viskas ta, čia irgi jis buvo, sako, kapelionas, tai, tai, tai man pamažu, pamažu aš susipažinau ir vis labiau pamilau tą istoriją. O mano pareiga šiandien yra, kad skleisti Lietuvoje, bet aš žiūriu ir plačiau. Mes ruošiamės pasauliniam kongresui kitais metais Lagievnike reikės. Čia nėra lietuvių, čia nėra lenkų, čia yra viso pasaulio.
Znaczenie sanktuarium dla szerzenia kultu Miłosierdzia Bożego na Litwie jest rzeczywiście duże, o czym świadczy chociażby Tydzień Miłosierdzia Bożego. Popularność tego święta wciąż rośnie i swoją rangą ustępuje tylko największym uroczystościom religijnym Wilna, jakimi od lat są opieki Matki Bożej Miłosierdzia, tygodniowy odpust ku czci Pani Ostrobramskiej. Niestety ostatnio okazało się, że sanktuarium szerzy kult miłosierdzia, ale tylko wśród Litwinów. Polacy są tu zaledwie tolerowani.
Wierni, którzy tu ten kościółek jakby uznali za swój i często uczęszczają, no, no, no czują tą niechęć ze strony księdza rektora i nie chciałoby się tutaj cytować pewnych tam jego wypowiedzi na temat tego, jeżeli wam się nie podoba, to proszę opuścić ten kościół, macie swój kościół i tak dalej, więc nie przystoi to właśnie dla, dla kaplana okazywać i dawać do zrozumienia, że polska wspólnota jest tutaj jakby mniej pożądana.
Ostatnio w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego zlikwidowano poranną mszę niedzielną. Wobec trzech nabożeństw litewskich zostało tylko jedno polskie i to o szesnastej zero zero, a rektor kościoła wpadł do tego na genialny pomysł. Nie znając języka polskiego, co w archidiecezji wileńskiej nawet wśród księży Litwinów jest rzadkością, do polskiej liturgii zaczął mówić kazania po litewsku, tłumaczone przez tłumacza na język polski.
Spytaliśmy dlaczego, rozmowa skutku nie dała. Już powiedział, no tak postanowiłem, koniec. Więc były pisane listy, list do kardynała, który także skutku żadnego nie dał, gdyż kardynał odpowiada, że za wszystko odpowiada ksiądz Wajświla i takie zamknięte koło. A Wajświla mówi, że on postanowił i nie zmieni zdania.
Jedynym osiągnięciem było to, że ksiądz, który tutaj odprawia w języku polskim mszy, No powiedzmy, już teraz nie jest, powiedzmy, traktowany instrumentalnie przez księdza rektora i może przychodzić na każdą mszę i odprawiać w języku polskim.
Tu akurat interwencja u władz archidiecezji poskutkowała, ale polska wspólnota przy Sanktuarium Miłosierdzia bezskutecznie prosi o oficjalne zarejestrowanie.
Ksiądz odmawia nam tego i mówi, że po prostu my musimy przyłączyć się do litewskiej grupy, która też istnieje i oficjalnie jest zarejestrowana. Lecz my chcielibyśmy swoją mieć grupę. Zaczyna mówić, że już wszystko jest postanowione, on to postanowił i nic nie ma zamiaru zmieniać. Że tak jest właśnie dobrze, tak odpowiada jemu i odpowiada wspólnocie, która jest oficjalna, czyli litewska. I on powiedział, że wnioski czy prośby mm, może wydawać tylko wspólnota, zgłaszać do niego. A ponieważ my nie jesteśmy oficjalną wspólnotą, my nie możemy jego nic oficjalnie poprosić, więc on po prostu mówi, że no, jako z prywatnymi osobami nie będę mówił.
Na próżno wierni prosili też o pasterkę i triduum paschalne w języku polskim, chociaż na Wileńszczyźnie w większości kościołów, za wyjątkiem nielicznych, gdzie na co dzień modli się wyłącznie po litewsku lub po polsku, liturgia ta sprawowana jest w dwóch językach.
Nasza grupa, która jest już trwała i ustalona, nikt z niej nie odeszedł i to tylko, tylko zwiększyło chęć jeszcze bardziej o swoje prawa może powalczyć. Lecz ta msza, która została o dziewiątej godzinie zlikwidowana, myślę, że zmniejszyła ilość odwiedzających, gdyż czwarta po południu może nie wszystkim odpowiadał, dziewiąta z rana to było, był dość wygodny czas. Dość dużo ludzi zbierało się i teraz i na czwartą mniej się trochę już zbiera.
Być może źródła napięć należy szukać w początkach sanktuarium, gdy władze archidiecezji wileńskiej postanowiły zabrać obraz Jezusa Miłosiernego z polskiego kościoła Świętego Ducha, dość dużej świątyni, i przenieść do małego kościółka. Polacy próbowali protestować, bo to właśnie dzięki polskim duchownym cudowny wizerunek w latach osiemdziesiątych po cichu wrócił do Wilna. To właśnie w polskim kościele kult miłosierdzia rozwinął się jeszcze zanim został oficjalnie uznany przez Watykan. Przed tym obrazem wileńscy Polacy spotykali się z papieżem rodakiem podczas jego pielgrzymki na Litwę i właśnie w polskim środowisku Jezus Miłosierny cieszył się szczególną czcią. Pomimo kilkumiesięcznego czuwania i obrony obrazu, został on siłą zabrany i przeniesiony do małego kościółka. Z dużym bólem Polacy zaakceptowali ten stan, ponawiając jednak prośby o wybudowanie nowej świątyni godnej tej relikwii, stawiając za przykład Łagiewniki. Dziś są wypierani nawet z tego małego sanktuarium.
Polacy czują nie tylko sentyment do samego obrazu, ale jakby, no, można tak powiedzieć, pierwsi przyjęli ten kult i tutaj upowszechniali. I dzisiaj się cieszymy, że też coraz bardziej zaczął się szerzyć również wśród, wśród braci litewskich. I byłoby bardzo dobrze, żeby ten kult i ten obraz łączył Litwinów i Polaków i żeby wszyscy kaplani o tym dobrze zrozumieli by, i przyjęli sobie to do serca.
Tydzień Miłosierdzia Bożego potwierdził obawy Polaków. Zwyczajowo, czy to podczas opiek w Ostrej Bramie, czy też poprzednio w sanktuarium, w tym tygodniu codziennie odbywa się po kilka nabożeństw w obu językach, by wierni mogli się dostosować. Tego roku w ciągu dnia odbywały się tu cztery nabożeństwa po litewsku i tylko jedno po polsku, przy czym prowadzili je w większości młodzi wikariusze, a nie najbardziej znani duszpasterze Polacy, którzy wiadomo, że przywiodą ze sobą tłumy wiernych ze swoich parafii i całej Wileńszczyzny, jak to się dzieje podczas odpustu w Ostrej Bramie.
Żal po prostu. Każdy, który chciałby może uczestniczyć, nie będzie miał możliwości, gdyż jak, jak widzimy, małe jest pomieszczenie tego sanktuarium. Żal na pewno, gdyż dużo pielgrzymów chciałoby przyjechać na pewno w ten tydzień. Dużo grup jest z Polski, jak wiemy. I na pewno nie będą miały szansy uczestniczyć na mszy. Najwyżej po prostu się pomodlić zajdą. A na mszy niestety nie będą mogli uczestniczyć, gdyż małe jest pomieszczenie i wszyscy naprawdę się nie zmieszczą, gdyż ludzi na, bardzo dużo przychodzi w ciągu tego tygodnia. Zawsze jest pełny kościół.
No, to jest jakby nie problem jakichś polsko-litewskich relacji, to jest problem pewnej jednostki, nawet jeżeli ona jest w sutanie, no, z całym szacunkiem dla jego kaplańskiej godności, że jednak tutaj należy powiedzieć prawdę, że, że absolutnie nie przystoi właśnie takie zachowanie dla księdza, który, no powiedzmy, taką stwarza atmosferę nawet.
Nie wiem, czy w takim miejscu musiałby ksiądz tak kierować tak wrogo nastawiony, gdyż tolerancja w kościele, wydaje się, musiała być na pierwszym miejscu i jedną z najważniejszych misji tego sanktuarium musiało być szerzenie kultu miłosierdzia Bożego, a takie likwidowanie mszy, nie wiem, czy przyczynia się do szerzenia kultu.
Takie uczynki na pewno nie świadczą o Bożym Miłosierdziu, tylko jakby zaprzeczają temu i powiedzmy, zamiast upowszechniać kult Bożego Miłosierdzia wśród wszystkich wiernych diecezji wileńskiej, wśród których należy przypomnieć, że jest bardzo znaczna część wiernych narodowości polskiej.
Przez cały tydzień bezskutecznie zabiegaliśmy o wywiad z rektorem sanktuarium, księdzem Wajdasem Wajświlasem. Nie miał czasu, nie mógł rozmawiać bez zezwolenia kurii, a kuria twierdziła, że o pozwolenie musi się zwrócić sam kapłan. O sytuacji nie zechciał też rozmawiać ksiądz gościnnie prowadzący tu polskie nabożeństwa.
Nie jestem organizatorem tego tygodnia Miłosierdzia Bożego, chyba najbardziej wypadałoby zwrócić się do księdza kustosza, księdza Wajdasa, który znaczy organizuje ten tydzień, który jest tu kustoszem, który jest odpowiedzialny za to sanktuarium.
Ciało moje, które za was będzie wydane.
W święto Bożego Miłosierdzia uroczystym liturgiom litewskiej i polskiej przewodniczył sam metropolita wileński, który nie odmówił wywiadu, ale też nie dostrzegał problemu.
Labai mažai žmonių buvo, tai aš manau, kad rektorius turbūt pasižiūrėjo į tai.
Kai daug žmonių ateina, tai ir daug mišių atsiras. Ką aš žinau?
Buvo pilnos lietuviškos mišios žmonių, o lenkiškose net vienų mišių neužpildydavo.
Nu, jau, jau, bet... Ne, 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 čia palikim, aš manau, kad čia nėra diskriminacija, čia lietuviai veržias, čia esam Lietuvoj, aš turiu atidaryt jiems duris irgi, o lenkai nėra atstumti, kai jie. Surasim, surasim, yra visiems čia vietos. Bet čia neturi būt vienos grupės, čia yra visų tikinčiųjų.
Ir galima tikėtis, kad Lenkų bendruomenė irgi čia atsiras šalia lietuvių.
Duok Dieve, čia nuo jų priklauso.
Nes yra, bet nenori kunigas registruoti.
Nu, nu, yra kunigas Ježi, ir Jurgis, kuris ten rūpinsis. Ne, sutvarkysim viską. Būkit ramus, bus atviros durys visiems.
Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.